Cześć Maćku.
Cześć Piotrze, witamy Państwa bardzo serdecznie. Bardzo ważny temat mam do Ciebie, Piotrze. Czy można przejść z umowy o pracę na B2B?
No właśnie.
No pewnie podpowiesz, to zależy. To już wiemy, oczywiście, klasycznie. Ale czy można przejść z umowy o pracę na B2B u tego samego pracodawcy, wykonując tożsame usługi? Czy w ogóle jest taka możliwość, żebyśmy przeszli u tego samego pracodawcy na B2B?
Widzisz, to się, że tak powiem, zaciera wszystko, bo słyszymy różne informacje, czy to medialne, czy też chociażby w interpretacjach, czy podejściach sądów administracyjnych i możemy spotkać no, to podejście różne.
Mhm.
Natomiast w ostatnich interpretacjach dyrektora KIS-u jednak jasno jest powiedziane, że jak najbardziej możesz przejść z umowy o pracę na B2B. Chociażby w jednej z ostatnich interpretacji, chyba późnym latem, gdzie dyrektor KIS, a właściwie podatnik, który się zapytał, wskazał dla dyrektora KIS, że będzie świadczył te same czynności w ramach B2B, co tak, to samo.
Mhm. Czyli wprost powiedział, przyznał się, że będę robił to samo i że pewnie jeszcze chce zarobić na tym dodatkowo.
Dokładnie tak, nawet wskazał, że finansowo skorzysta na takim przejściu.
Czyli pełna otwartość przed urzędem.
Tak. Transparentność, no ale taka interpretacja wtedy chroni. Jeżeli jesteś rzetelny i ten stan faktyczny odzwierciedla to, coś u Ciebie się stanie. Więc jeżeli pytasz wprost i opisujesz to, co się u Ciebie wydarzyło, nie próbujesz nic gdzie tam kluczyć, no to w takim wypadku potem, gdy jednak będziesz miał jakieś czynności sprawdzające, czy kontrolę podatkową, czy nawet postępowanie podatkowe, no to w takim przypadku ta interpretacja będzie Twoim parasolem ochronnym.
Mhm.
No i tak podatnik też wskazał, że również finansowo na tym skorzysta i usługi będą tożsame. Dyrektor KIS wskazał jak najbardziej. Można przejść z UOP na B2B.
No ale czy to nie stoi w kontrze do jakiejś takiej linii z ostatnich lat, że raczej przechylała się szala na tę stronę, że no nie można świadczyć tych samych usług na B2B dla tego pracodawcy, u którego byliśmy na etacie?
No tak, nawet <laughs> nagłówkami można było się takimi spotkać. Śmierć w zakresie przejścia z umowy o pracę na B2B. No jak widzimy interpretację dyrektora KIS-u i tutaj tę pełną transparentność, trzy warunki, tak? Dyrektor KIS też mówi, no nie można jednocześnie, muszą być jednocześnie oczywiście spełnione te warunki.
Wszystkie trzy jednocześnie.
Tak, to znaczy, że nie będziesz odpowiadał, nie będziesz miał odpowiedzialności wobec osób trzecich, ryzyko gospodarcze nie będzie leżało po twojej stronie, no i będziesz jeszcze pracował, wiesz, w miejscu wskazanym przez tego swojego kontrahenta już, tak?
No tak.
Nie pracodawcę, w miejscu wskazanym i o godzinach, czy też pod jego takim kierownictwem będziesz wykonywał te usługi. Jeżeli nie będą spełnione te wszystkie trzy przesłanki łącznie, no to mówimy, że jednak prowadzisz tę działalność gospodarczą i rozliczasz się w ramach działalności gospodarczej, czy to z jednym kontrahentem, czy masz więcej tych kontrahentów. I też tak dyrektor KIS wskazał w swojej interpretacji podatkowej.
Jasne, jasne. I Rozumiem, że taka interpretacja podatkowa może być inna dla każdej osoby, dla każdej sytuacji, no bo to są indywidualne interpretacje i to, że ktoś otrzymał taką, no to nie znaczy, że w innej sytuacji też ktoś taką interpretację otrzyma, tak?
W mojej ocenie, jak będziemy pytać w ogóle, tak, zadawać pytanie w ramach tej instytucji indywidualnej interpretacji, raczej w ostatnim czasie pojawiają się tego typu interpretacje, wcześniej też były, tak?
Mhm.
Podejście gdzieś tam się pojawiło w zakresie samej tej optymalizacji podatkowej, tak? Że właśnie przechodzimy z UOP na B2B, no i w tym przypadku jednak na koncie trochę lepiej się zgadza. No i stąd też mogło być takie podejście. Tylko pamiętajmy, że przepisy od dawna wskazują, że w momencie przejścia z UOP na B2B, no nie możesz chociażby korzystać z podatku liniowego, czy też z ryczałtu, który o zgoła może być lepszy niż ta skala podatkowa.
Mhm.
Jeżeli podatnik zapytał się w tym roku o to, czy może przejść na B2B z UOP, no to w tym roku nie może korzystać z podatku liniowego, w tym roku, w którym przechodzi, oraz z ryczałtu.
Tak.
W przyszłym roku będzie mógł skorzystać już z podatku liniowego, tak?
Mhm.
A w 2026, jak dzisiaj mamy 24, by mógł już skorzystać nawet z podatku zryczałtowanego, tak?
Okej.
Czyli
Czyli można, ale są pewne ograniczenia. Czy to też te ograniczenia dotyczą ulgi na start?
tak. I tu w tym przypadku nie będziemy mogli skorzystać niestety, ale ani z ulgi na start, ani z ZUS-u preferencyjnego.
No właśnie.
Tylko pamiętajmy, że gdybym ja na przykład właśnie, no dajmy na to w grudniu 2024, od 1 grudnia, tak, zmienił formę swoją zatrudnienia z umowy o pracę na B2B, no to ja w 2024 nie korzystam z liniowego, w 25 mogę korzystać już z podatku liniowego, w 26 mam wszystkie formy opodatkowania możliwe, tak, pamiętajmy, karta podatkowa jest całkowicie już wyłączona jako wybór tej metody opodatkowania.
Mhm.
No a jeżeli chodzi o ZUS, no to nie mogę korzystać w roku, w którym ta umowa się skończyła i w kolejnym roku, więc de facto będę mógł skorzystać jeszcze z ZUS-u preferencyjnego w 2026 roku i zostanie mi na szybko licząc 11 miesięcy nawet skorzystanie, bo mamy 24 miesiące ZUS-u preferencyjnego, a te 13 de facto mi gdzieś tam przepada.
Mhm. Tak. Piotrze, czy w takiej sytuacji wypadamy też B2B u byłego pracodawcy z wakacji od ZUS?
Tak, i tutaj też będzie problem z wakacjami składkowymi, no bo jeżeli ja w roku, w którym pracowałem na rzecz swojego pracodawcy, założę działalność gospodarczą lub w następnym roku, i no to w takim przypadku, jeżeli wyświadczę jeszcze potem usługi, w którym roku chciałbym skorzystać z wakacji składkowych, no to niestety nie będę mógł z nich skorzystać.
No właśnie. Mhm. No dobrze, ale te ograniczenia, o których mówiliśmy, dotyczą świadczenia tożsamych usług. Jeżeli świadczymy zupełnie inne usługi dla byłego pracodawcy, no to to wszystko Tych ograniczeń nie ma, możemy przejść na to B2B i wybrać dowolną formę opodatkowania wtedy, tak?
Zgadza się. Na przykład pracowałem, nie wiem, byłem w administracji, czyli nie wiem, przyjmowałem zamówienia, tak, czy byłem handlowcem w firmie, ale gdzieś tam po cichutku, po cichutku kształciłem się i na przykład stwierdziłem, że będę księgowym teraz. Założyłem biuro rachunkowe, tak, obok nawet etatu. Rozwiązałem tę umowę z moim pracodawcą, no i teraz mam te biuro rachunkowe, a pracodawca o tym się dowiedział, bo oczywiście poszedłem wypowiedzieć tę umowę i mówię, że będę zakładał biuro rachunkowe, w związku z tym, drogi pracodawca, ale chcę się z tobą rozstać, tak?
No tak.
A pracodawca, o, a ja od dawnego czasu myślałem o outsourcingu i chciałbym tą księgowość zlecić, więc może zająłbyś się. No i dogadujemy się, o super, szukam nowych klientów, więc no przyjmę to zlecenie, tak? No to w takim przypadku to są inne usługi, więc ja mogę skorzystać z ulgi na start, tak?
Jasne.
Jeżeli oczywiście w ostatnich 60 miesiącach nie prowadziłem też działalności gospodarczej, bo mamy też, pamiętajmy, te inne warunki, tak? Skorzystam z ulgi na start, z ZUS-u preferencyjnego, mogę oczywiście też skorzystać z innych form.
No to jeszcze na koniec, Piotrze, chcę Cię zapytać, czy przejście z UOP na B2B się opłaca? Albo może komu się opłaca, od jakiego progu, bo to chyba o to trochę chodzi, tak?
De facto to już od każdego <laughs> progu, jeżeli mówimy o ZUS-ie preferencyjnym, czyli nawet jeżeli mamy tę pensję minimalną, to też, wiesz, my mówimy o aspekcie finansowym, tak? I pewnie o to pytasz, o ten aspekt finansowy, nie?
Tak. Oczywiście, bo są jeszcze inne kwestie typu bezpieczeństwo, poczucie tego bezpieczeństwa, prawda?
Tak. Urlop przede wszystkim, tak? Możemy z urlopu skorzystać.
Chociaż też coraz więcej firm na B2B zapewnia ten urlop, ale to jest bardziej taka umowa, prawda, między...
O, tak, ale tutaj raczej mnie włączę, bo tu mamy zagwarantowane. Jednak kodeks pracy nam gwarantuje, tak?
Okej, no tak.
A de facto z moim zleceniodawcą no, ciężko tak się umówić na ten urlop, więc tutaj mam urlop, czy choroby jakieś i tak dalej, więc no, de facto pamiętajmy, że przy działalności gospodarczej płacimy składki ZUS od tych minimalnych wartości. Rzadko kto się decyduje na wyższe. Natomiast jak na UOP, dajmy na to masz 6 tysięcy kwotę brutto, no to potem zasiłek też będzie wyliczany od tej wartości, też wynagrodzenia chorobowe, gdy na przykład, nie wiem, ulegniesz wypadkowi jakiemuś, tak? No i kodeks pracy też zabezpiecza Twoją umowę przed takim wypowiedzeniem na, powiedzmy, widzimisię troszeczkę, tak? Pracodawcy, a w przypadku B2B, no to jednak tutaj cywilistycznie w każdej chwili będzie można tę umowę rozwiązać bez podania de facto żadnej przyczyny.
Tak. Na pewno przy B2B jest mniej tych gwarancji, ale rozumiem, że finansowo to zwykle się opłaca, tak?
Mhm. Finansowo tak, tylko musimy teraz przełożyć. Czy chcę <laughs> bezpieczeństwo, czy jednak tu i teraz na przykład, tak, i budować, czy też może inaczej, właśnie budować tę markę, tak, i może jednak chciałbym być ja dla siebie swoim brandem, nie?
No tak. Tak. No to już zależy od indywidualnej sytuacji każdego z nas. Warto to rozważyć, warto też porozmawiać ze specjalistą, księgowym czy doradcą podatkowym na ten temat, który na pewno pomoże w odpowiednim wyborze. Polecamy infakt, naszych księgowych, którzy też chętnie Państwu pomogą i...
I poleciłbym też nasz kalkulator, w którym można sprawdzić chociażby na przykład obciążenie pracodawcy versus B2B, jak wygląda sytuacja finansowa, bo to chyba najbardziej interesuje.
O, właśnie. Tak jest. Dokładnie, na stronie inFakt.pl kalkulator, jak to wygląda finansowo, umowa o pracę kontra właśnie B2B. Można sprawdzić przy różnych formach opodatkowania, także polecamy. Za dziś bardzo dziękujemy i do zobaczenia.